Witam. W tym materiale zaprezentuję Państwu, w jaki sposób możemy stworzyć kompleksową dokumentację łazienki. Mamy już przygotowany tutaj projekt łazienki, który zawiera zarówno zabudowę, tutaj zabudowę wnęki, zabudowę na pralkę, umywalkę, kabinę prysznicową oraz drzwi prysznicowe. I w jaki sposób przygotować kompleksowy projekt? Możemy zacząć od przygotowania projektu wszystkich płytek, jakie znajdują się w projekcie. Aby do tego przejść, w górnym menu wybieram zakładkę Rysunki i wybieram płytki. Widzimy wygenerowany cały rysunek z góry, natomiast jeżeli chcemy przejść do szczegółów pomieszczenia, po lewej stronie ekranu w górnej części, zaraz pod listą rysunków, musimy przejść do zakładki Łazienka. I tutaj mamy wszystkie rysunki dotyczące łazienki wraz z rzutami ścian. I tak, tu są oczywiście rysunki płytek zawierające informacje, jakie to są płytki, ich wielkość oraz ich ilość. Natomiast tu mamy poszczególne rysunki. Jeżeli chcemy pobrać ten jeden rysunek, który zawiera wszystkie elementy, możemy każdy z tych rysunków oczywiście dowolnie powiększyć. Wtedy te rysunki, te wymiarowe rysunki również się powiększą. Co więcej, możemy pobrać każdy pojedynczy rzut tego pomieszczenia. Jeżeli chcielibyśmy wyłączyć pokazywanie mebli, tak aby rysunek uwzględniał tylko i wyłącznie płytki, po prawej stronie ekranu musimy odkliknąć checkbox Meble. Chcąc uzyskać rozmiar szczegółowy, wybieram rozmiar szczegółowy i wtedy wszystkie moje płytki są dokładnie opisane co do rozmiaru. Oczywiście mogę zaimportować własne logo, które pojawi się w dolnej części ekranu oraz zmienić opisy i nazwy. Następnie mogę pobrać rysunek, wybieram eksportuj rysunek i pobieram albo ten rysunek, na którym jestem, albo będąc na tych wszystkich rysunkach, włączę sobie ponownie pokazywanie mebli i wyłączę rozmiar szczegółowy i mogę eksportować wszystkie rysunki naraz. Wszystkie rysunki naraz pobiorą się w formacie PNG, w formacie folderu skompresowanego. Także wybieram pobierz teraz i za chwileczkę pobierze się mój folder. Natomiast to są rysunki tylko i wyłącznie płytek oraz takie ogólne rysunki łazienki. Natomiast jeżeli chcemy przygotować dokładną dokumentację całej naszej zabudowy, musimy przejść właśnie do zabudowy. Także klikam anuluj, wychodzę z płytek na wymiar I następnie przechodzę do rysunków całego projektu, także wybieram rysunki i edytor rzutów projektu. I w tym miejscu w zakładce Floor Plan Drawing mamy rysunki całego naszego pomieszczenia, rysunki płytek, rysunek sufitu, rysunek wymiarowy, oczywiście wszystkie rysunki, które wchodzą w skład całej naszej dokumentacji, dokładne wymiarowanie lamp, a także informacje dotyczące przełączników oraz obwodów elektrycznych. Tutaj mamy na przykład przełącznik, który jest na wysokości 1200. Tutaj mamy zwykłe gniazdko na wysokości 500. Następnie mamy informacje dotyczącą przyłączy wodno-kanalizacyjnych. Natomiast to są informacje dotyczące ogólnego naszego całego projektu. Natomiast poniżej mamy folder łazienka, który jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla tego jednego naszego pomieszczenia, jakim jest łazienka. W pierwszej kolejności mamy rzut wszystkich naszych kładów ścian. Następnie mamy informacje o wszystkich przełączach wodno-kanalizacyjnych oraz elektrycznych, informacje dotyczącą płytek oraz poszczególne widoki na ściany. Chcąc pobrać rysunek naszej zabudowy w łazience, musimy przejść do górnej części ekranu i tutaj, gdzie mamy informacje rzuty i kłady mieszkania, wybieram rysunki szafek łazienkowych. I w tym miejscu mamy wszystkie rysunki dotyczące zabudowy łazienkowej, zabudowy podłogowej oraz ściennej. Mamy rzuty aksonometryczne oraz rzuty wszystkich naszych elementów. Oczywiście każdy z tych rysunków możemy pobrać, każdy z tych rysunków oczywiście również możemy edytować. I tutaj mamy podgląd na wnętrze naszej szafy wraz z wymiarami. I wszystkie te wymiary możemy sobie edytować, możemy również dodać jakieś odnośniki tekstowe, jeżeli byśmy chcieli uwzględnić informacje dotyczącą na przykład materiału. Niech to będzie orzech. I w tym miejscu pojawia się informacja dotycząca materiału. Jeżeli chciałabym sobie powiększyć rysunek, wystarczy go delikatnie wykadrować. Każdy z tych rysunków mogę również zmienić na rysunek kolorowy. I w ten sposób mamy podgląd rysunku. Następnie chcąc eksportować, czyli pobrać rysunek na dysk zewnętrzny, klikam eksportuj rysunek. Wybieramy, co chcemy oczywiście pobrać, jakie rysunki, czy chcemy pobrać rysunki łazienki, w jakim formacie oraz konkretnie jakie to mają być rysunki. Klikam eksport i w tym momencie są przygotowywane oraz będą pobrane w formacie folderu skompresowanego zip. I w ten łatwy sposób możemy wygenerować oraz pobrać dokumentację naszej łazienki. Przypominam, jeżeli chcemy pobrać dokumentację łazienki, jeżeli chodzi o przyłącza wodno-kanalizacyjne, musimy przejść na rzuty i kłady całego mieszkania.
i wybrać w zakładce Łazienka schemat punktów użytkowych. I tu mamy rysunek zawierający informacje o wszystkich przyłączach wodno-kanalizacyjnych oraz elektrycznych w naszym projekcie. Go tak samo możemy pobrać w formacie np. PNG. To wszystko, jeżeli chodzi o rysunki dokumentacji naszego projektu łazienki. Po więcej inspiracji zapraszam na naszą stronę internetową oraz social media.